Gdybyś mógł zacząć od nowa, co zrobiłbyś inaczej? Zobacz. Planeta potrafi się odrodzić. Sama daje nam kolejną szansę. Co miesiąc dla dobra planety podejmij z nami jedno z dziesięciu wyzwań, dzięki którym razem zbudujemy lepszą przyszłość. Wejdź na Onet i dowiedz się, jak zaczyna się od nowa. Powiedz to razem z nami. Niech żyje planeta. Ponad siedemdziesiąt procent Polaków jest świadoma zagrożeń związanych ze zmianą klimatu. Ale niestety aż połowa z nas nie wie, jak na co dzień wspierać działania dla dobra planety. Jak zmienić ten stan rzeczy? W ramach akcji Niech żyje planeta codziennie zachęcamy Polaków do podjęcia dziesięciu wyzwań dla Ziemi. Jak to robimy? Edukujemy, inspirujemy i zachęcamy do zmiany nawyków dzięki specjalnie powołanej Zielonej Redakcji, która przez dziesięć miesięcy zapewnia akcji merytoryczne wsparcie dziennikarskie oraz naukowe. Sercem całej akcji jest landing page Niech żyje planeta, na którym co miesiąc nasi użytkownicy znajdą ponad trzydzieści artykułów, wywiady z najbardziej znanymi ekspertami, a także quizy, infografiki oraz interaktywne materiały edukacyjne. Mądre wspieranie to edukowanie poprzez zaangażowanie. Dlatego tworzymy niestandardowe reportaże multimedialne oraz angażujące działania w social media. Akcję wspieramy ogólnopolską kampanią reklamową w telewizji, prasie, kinach, radio oraz kanałach online. Nasi partnerzy merytoryczni na każdym kroku dbają o rzetelność i wiarygodność materiałów wykorzystywanych na potrzeby akcji. Wierzymy też, że skuteczne działanie to również mądre wspieranie. Dlatego akcję Niech żyje planeta wspierają największe marki IKEA, Biedronka oraz Garnier. Tylko dzięki wspólnym działaniom mamy realną szansę dotarcia do jak największej liczby Polaków. Wiedzą to fajniaki z Biedronki i już dołączyły do akcji. Wyzwania klimatyczne podejmuje z nami również IKEA i Piotr Wienio-Więcławski. Dopiero się rozkręcamy, a już dziś liczby mówią więcej niż słowa. Dołącz do nas i powiedz to razem z nami. Niech żyje planeta.